Przygody dinozaura Oliwiera, rozdział pierwszy. Dinozaur Oliwier i tajemnicza skrzynia. W pewnej odległej krainie, gdzie czas płynął inaczej niż u nas, mieszkał dinozaur o imieniu Oliwier. Oliwier był zielonym dinozaurem o wielkim sercu i niekończącej się energii, lecz miał jedną wadę – nie dbał o swoje zabawki. Zawsze, gdy dostawał nową zabawkę, bawił się nią przez chwilę, a potem szybko tracił nią zainteresowanie i rzucał w kąt. Z czasem jego pokój stał się miejscem pełnym zepsutych i porzuconych zabawek. Pewnego dnia, podczas zabawy w swoim pokoju, Oliwier znalazł starą, zakurzoną skrzynię, ukrytą pod stertą zepsutych zabawek. Otworzył ją z ciekawością i odkrył, że jest wypełniona wspomnieniami, zdjęciami i listami od jego przyjaciół. Wśród nich były też listy od jego ukochanej babci, która zawsze mówiła mu, jak ważne jest dbanie o swoje rzeczy. Babcia Oliwiera była mądra i zawsze starała się przekazać mu wartości, które pomogłyby mu w życiu. W jednym z listów znalazł takie słowa: Pamiętaj, że zabawki to nie tylko rzeczy. Mają one swoje historie i mogą dawać radość przez długi czas, jeśli będziesz o nie dbał. Rozdział drugi. Przemiana Oliwiera. Oliwier poczuł się winny, przypominając sobie wszystkie zniszczone zabawki. Postanowił zmienić swoje podejście. Zaczął od naprawy swoich ulubionych zabawek. Wziął do ręki młotek, klej i trochę farby i z wielką starannością zaczął przywracać im dawny blask. Praca była trudna, ale Oliwier czuł ogromną satysfakcję, widząc, jak jego zabawki znowu wyglądają jak nowe. Każdego dnia Oliwier poświęcał czas na naprawę kolejnych zabawek. Wkrótce jego pokój znów był pełen pięknych, zadbanych przedmiotów. Dinozaur zaczął też doceniać wartość każdej nowej zabawki, którą otrzymywał. Zamiast rzucać je w kąt, starał się bawić nimi delikatnie i dbać o nie, jakby były najcenniejszymi skarbami. Rozdział trzeci. Oliwier dzieli się wiedzą. Pewnego dnia Oliwier postanowił podzielić się swoją nowo zdobytą mądrością z przyjaciółmi. Zorganizował spotkanie, podczas którego opowiedział im swoją historię i pokazał, jak można naprawić zabawki. Przyjaciele Oliwiera byli zachwyceni i zaczęli dbać o swoje zabawki, inspirując się jego przykładem. Wkrótce Oliwier i jego przyjaciele zorganizowali wiosenny festiwal zabaw. Każdy przyniósł swoje ulubione zabawki i wspólnie bawili się na łące. Dzięki dbałości o swoje zabawki wszystkie wyglądały pięknie i były w doskonałym stanie. Festiwal okazał się wielkim sukcesem i każdy dinozaur w okolicy zaczął dbać o swoje rzeczy. Rozdział czwarty. Nowa zabawa, nowe wyzwanie. Pewnego dnia Oliwier dostał od rodziców nową, wspaniałą zabawkę. Latawiec w kształcie smoka.
Był to najpiękniejszy latawiec, jaki kiedykolwiek widział. Oliwier bardzo się ucieszył i nie mógł się doczekać, aby wypróbować go na łące. Jednak tym razem, zamiast od razu biec na zewnątrz, postanowił najpierw przeczytać instrukcję obsługi i dowiedzieć się, jak najlepiej dbać o latawiec. Oliwier nauczył się, jak prawidłowo składać latawiec, jak go przechowywać i jak naprawiać drobne uszkodzenia. Dzięki temu latawiec służył mu przez długi czas, a zabawa nim sprawiała ogromną radość. Oliwier zrozumiał, że dbanie o swoje zabawki sprawia, że mogą one dawać radość znacznie dłużej. Rozdział piąty. Oliwier stał się wzorem. Oliwier stał się przykładem. Każdy, kto zobaczył, jak pięknie wyglądają jego zabawki, chciał dowiedzieć się, jak on to robi. Oliwier chętnie dzielił się swoją wiedzą i pomagał innym naprawiać i dbać o ich zabawki. Jego pokój stał się miejscem spotkań, gdzie dinozaury mogły przynosić swoje zniszczone zabawki i wspólnie pracować nad ich naprawą. Dzięki temu nie tylko zabawki były w lepszym stanie, ale także relacje między dinozaurami stawały się silniejsze. Rozdział szósty. Wielki finał. Pewnego dnia Oliwier postanowił zorganizować wielką wystawę zabawek. Dinozaury z całej okolicy przyniosły swoje najlepiej zadbane i najpiękniejsze zabawki. Oliwier i jego przyjaciele przygotowali specjalne miejsce na łące, gdzie wszyscy mogli podziwiać pracę innych. Wystawa była ogromnym sukcesem. Każdy dinozaur był dumny ze swoich zabawek i cieszył się, że może je pokazać innym. Oliwier zrozumiał, że jego przemiana miała ogromny wpływ na całą społeczność. Dinozaury nauczyły się, jak ważne jest dbanie o swoje rzeczy i czerpanie radości z zabawy nimi. Morał. Oliwier nauczył się, że dbanie o swoje zabawki to nie tylko obowiązek, ale także sposób na przedłużenie radości z ich posiadania. Dzięki dbałości zabawki mogą przynosić radość przez długi czas, a dodatkowo budować więzi i przyjaźnie. Dbając o swoje rzeczy, uczymy się odpowiedzialności i szacunku do pracy innych, co przynosi korzyści nam wszystkim. I tak oto Oliwier, zielony dinozaur o wielkim sercu, nauczył się, że warto dbać o swoje zabawki, ponieważ są one źródłem niekończącej się radości i wspomnień.